12 stycznia w godzinach rannych w Bolesławcu doszło do pożaru kamienicy w Rynku. Paliło się poddasze kamienicy nr 3. W akcji uczestniczyło 5 zastępów Straży Pożarnej z Bolesławca i Nowogrodźca, pogotowie ratunkowe, energetyczne i gazowe oraz służby miejskie. Mieszkańcy dwóch kamienic zostali ewakuowani. Jednej osobie, która była przez dłuższy czas w zadymieniu, udzielono pomocy medycznej. Akcją dowodził młodszy brygadier Piotr Pilarczyk.
Otrzymaliśmy zgłoszenie o zadymieniu, bardzo dużym zadymieniu na dachu kamienicy w Rynku Bolesławieckim. Zadysponowano siły z JRG Bolesławiec, OSP Nowogrodziec. Na miejscu są dwie drabiny. Trwa sprawdzanie poddasza trzech kamienic. Pożar jest na jednej kamienicy, ale ponieważ są to wszystko połączone przestrzenie, w tej chwili sprawdzamy. Dotarliśmy do jednego źródła ognia, ugasiliśmy w pobliżu komina. Ewakuowano mieszkańców dwóch kamienic. Na tą chwilę ustaliliśmy, że jest to 5 osób z jednej kamienicy i 15 z drugiej. No, pożar zlokalizowano w pobliżu komina, ale jaka jest przyczyna? Na tą chwilę ciężko to jest ustalić. Rozebraliśmy dużą część połaci dachowej. No jest to kamienica zabytkowa, więc cały ciąg kamienic, świeżo odnowiony budynki. Jest zalane na pewno mieszkanie na ostatniej kondygnacji. Staramy się podawać mało wody w konkretne miejsca źródła ognia, żeby nie zalać, nie zniszczyć mieszkań. Trudno mi powiedzieć, bo sprawdzamy poddasza na trzech kamienicach. Trudno znaleźć dojścia do tych poddaszy, przejścia bardzo wąskie. Dach nie jest prosty, to są wykusze różnego rodzaju, podcienie i tak dalej. No, ciężko dojść ratownikom do wszystkich miejsc, które mogą być zagrożone.